Typ zadania, którego jeszcze nie było na maturze, a w tym roku może się ono pojawić. Chodź, pokażę Ci je. Nietypowe zadanie. Trapez T1 o polu równym 52, tak? Czyli piszemy sobie, że P1 równa się 52, a obwód pierwszy ma 36. Jest podobny do trapezu T2, pole tego trapezu jest równe 13, czyli piszemy sobie pole tego drugiego trapezu to jest równe 13. I teraz popatrz, jest taki magiczny wzór k kwadrat równa się P1 przez P2. Natomiast to jest na skalę podobieństwa. Na pola, a na obwody to jest O1 przez O2. I tu wystarczy tylko i wyłącznie podstawić pod ten wzór. Popatrz. Skala podobieństwa, czyli k kwadrat równa się. No to pole pierwsze do pole drugiego wstawiamy, czyli 52 na 13. Popatrz, no to to wychodzi nam po prostu 4. I teraz co do kwadratu da nam czwórkę, tak? No to da nam dwójkę, tak? Albo to po prostu ładnie zapisać, że trzeba to spierwiastkować. I teraz wstawiamy sobie tutaj pod to drugi wzór, czyli 2 równa się O1, no to widzimy, że jest 36, O2, no to to jest nie wiadomo, tak? No i możemy sobie zrobić 2 przez 1, żeby było prościej i wymnażamy sobie teraz na krzyż, czyli mamy 2 o 2 równa się 36, czyli trzeba po prostu podzielić na 2, czyli 36 na 2 to jest po prostu 18, czyli odpowiedź A. A więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziesz u mnie w książce. Link na profilu.